Misiaczki, rybaczki. Cześć kochani. Cześć kochani. No, to co? Robimy wasze czytanko lutowe. No, no lutowe. No przecież, że. Kochani, y, relacje, praca, pieniądze, najlepsze do osiągnięcia i wy z każdym znakiem. Czytanka nie są długie, także nie zabiorę wam dużo czasu. Pamiętajcie, że pod koniec stycznia, nie wiem kiedy to będziecie oglądać, jest czytanie na N U W i to będzie czytanie, co idzie w naszą stronę w lutym. I to będzie dodatek do tej energii, którą tutaj usłyszycie. Więc jeżeli, zwłaszcza jeżeli tutaj was nic nie porazi albo nie będzie to wasze, to warto obejrzeć czytanie na N U W, co idzie w naszą stronę. W razie gdyby coś, dobra? Tam mogą być też po prostu uzupełniające jakieś jeszcze informacje. Rybeńki przecudowne. Zaczniemy od waszych relacji, czy tam od miłości. Ry, beczki. Relacje. Osoba manipulująca lub zrezygnowana. O Jezusicku, osoba, która chciałaby odejść, ale nie może, czy, czy, czy nie wiem, albo która próbuje wracać i nie pozwala komuś odejść. Co to jest? Dobra, strasznie dziwne. Jakieś takie, taka energia jakiejś takiej osoby, która tak nie może, e, chciałaby, a nie może, albo taka osoba, która tak strasznie chce, że aż manipuluje drugim człowiekiem. Jeżeli to jest coś a la wracacz, ja nie wnikam, czy wy jesteście singlem, czy macie relację, to jest nieistotne. To mógłby być jakiś po prostu inny człowiek, wracacz jakiś, czy coś takiego, to ta osoba mogłaby wami po prostu próbować w lutym manipulować. Może przysłać laurkę. Jezu, laurkę. Maila nawet może przysłać ten człowiek, albo nie wiem, co tam, jakiś tam inny list, czy cholera wie co, ale jakąś poważną mieć propozycję. A ja nie mam takiego tutaj przekonania, że to, że to jest poważna propozycja. Wiecie czemu? Bo poważna propozycja, która przychodzi od manipulanta, który em, próbuje do was wrócić albo nie pozwolić wam odejść, no to trzeba się zastanowić, czy to na pewno jest dobra propozycja. No to tylko tyle mówię. Także na takie rzeczy uważamy. Jest jeszcze pokazane dla dobrych relacji, że macie coś niezamknięte, nieskończone i ktoś traci nadzieję, że się to uda zamknąć albo skończyć. Ale o co chodzi? Nie zgaduję. No, co jeszcze, co jeszcze?
Jest pokazane, żeby się nie martwić, ewentualnie zmienić plany, uważać na kłamcę, przejrzeć coś na wylot lub kogoś przejrzeć na wylot, zdobyć więcej informacji, nie bać się i nie martwić, czyli cokolwiek by wracało, co wam zaburza jakiś spokój, to jest pokazane, nie bój się, jeżeli trzeba, to zablokuj, jeżeli chcesz zacząć nowe życie bez tego człowieka, to zablokuj. Jest pokazane, uważamy na kłamców, uważamy na manipulantów, ale nie boimy się. Jest pokazane, nie bój się. Jeżeli trzeba zdobyć więcej informacji odnośnie tego nowego początku lub tej jakiejś nowej rzeczy, którą chcecie zrobić, kupić, nie wiem co tam, to jest pokazane, zbierz więcej informacji. Pozbier- dlatego, że coś jest niejasne. Po pierwsze, coś jest niejasne. Po drugie, coś jest nieskończone albo wraca coś, co wydawało się, że było skończone, a po trzecie, jakaś mini manipulacyjka. Dlatego my musimy uważać. Ogólnie jest szansa na nowe życie lub jest szansa na kupno czegoś, e, na przykład domu albo, albo samochodu, albo jest szansa na jakąś być może naprawę sytuacji, albo no polepszenie życia ogólnie. Tylko my musimy uważać na wszelkiego rodzaju energię manipulacji, czegoś, co jest niezakończone i nad nami cały czas wisi. Może ktoś powinien złożyć sprawę o rozwód albo po prostu powiedzieć komuś, że odchodzę. Może to są takie rzeczy, może ktoś ma takie coś. Może wy, do was przychodzi kochanek, kochanka, który ma niezakończoną sprawę z kimś innym. I wy powinniście postawić sprawę na ostrzu noża i powiedzieć, jeżeli nie złożyłeś, czy tam nie złożyłaś pozwu rozwodowego, to o czym my mamy rozmawiać? No i wtedy po prostu ewentualnie, no bez lęku i bez strachu po prostu uciąć rozmowę. Także to wiem, że dziwne, ale zdobywanie więcej informacji na ten temat i nie bać się, jest pokazane nie bój się, nie obawiaj się. Nowe życie jak najbardziej możliwe, ale nie bój się i zdobądź więcej informacji. Jest rada dla tej grupy rybeczek, które mi tutaj wyszły. Rybeńki, singlaczki. No, nie powiem, nie powiem. Bardzo ciekawe karty dla rybeczek, singlaczków, które chciałyby mieć romans lub być podrywane, lub chciałyby się z kimś spotkać, lub chciałyby, żeby ktoś się odezwał. To nawet może być ktoś konkretny, kogo znacie. Jest rozmowa, może być spotkanie, może być randka, nawet mogą być robione rzeczy. Mm, te rzeczy, rybki, tu. Z człowiekiem. Mhm. Jezu. Fajne. Dobra, co dalej, co dalej? Co dalej, singlątko, seksiątko, kurde blade. Co wy tu będziecie wyprawiać? Nie, że wnikam, nie, nie, że się was pytam, ale jakaś rada na to. Oj, nie chcecie powiedzieć. Smoki.
Smoki. Dobra. Jaka jest rada na te wasze seksiki lub inne romansiki? To może być ktoś, kogo znacie, ale to jest możliwe, że to jest ktoś nowy, także miejcie oczy otwarte również na nowości. No, ja mam pokazane, żeby tak szybko znowu... Nie, ja mam pokazane poczekaj z seksikami, czyli poczekaj z rzeczami. Jeżeli to jest nowe, jest pokazane nie, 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 poczekaj. Uspokójcie się i lepiej się trzeba poznać. Także spokój jest zalecany i jakaś przerwa, żeby nie było zbyt intensywnie i żeby nie było za dużo czegoś na samym początku relacji, to dla tych, do których przyjdzie nowy człowiek. A jeżeli to jest wracacz, oczywiście, że chcecie tego wracacza, oczywiście, że mnie nie posłuchacie, żeby nie przyjmować, ale przynajmniej zwolnić i się uspokoić i przemyśleć jeszcze. Także spokój zalecany, bo tu jest bardzo dużo ognistej um, energii. Bardzo. Spokój zalecany. W ogóle dużo energii macie pokazane, kochani. Także, także fajnie. Praca, pieniądze. Praca, pieniądze dla rybeniek. Praca, pieniądze. Ważne ustalenia, podpisanie umowy, urzędy, niesnasek w pracy pomiędzy dwiema osobami na szczycie. Również decyzja o zmianie dyrektora lub zmianie jakiegoś tam szefa czy coś takiego, lub decyzja o ustąpieniu ze stanowiska gdzieś w jakiejś firmie mogłaby być. Ewentualnie rozmowy na temat awansu lub dużej podwyżki mogą zawisnąć, to znaczy albo mogą być tak rozwiązane, że ktoś nie jest do końca zadowolony. Także tu jest pokazane, że trzeba będzie się tej sytuacji przyjrzeć. Zobaczmy, co dalej. Ale tu się nic takiego nie dzieje. Ja nie wiem, dlaczego wy bylibyście niezadowoleni. Są, jest pokazane, że macie wystarczająco dużo pasji, żeby działać, ale jest pokazane, żeby zwolnić. Dobra, wy macie ogólnie dużo pasji i jest pokazane, żeby zwolnić. Jesteście nie w stu procentach zadowoleni z czegoś. Są zalecane nowości, są zalecane rozmowy, jest zalecane przyjrzenie się i zwrócenie uwagi na coś, zwłaszcza umowy, dokumenty, rozmowy na szczeblu, rozmowy na temat podwyżek lub awansów, prawda? To jest jak najbardziej zalecane, ale jest pokazane nie jak jakiś harpagan, nie jak burza, nie za szybko, nie gwałtownie. Zwolnij jest pokazane, zwolnij. Jest również pokazane, żeby nie iść w... Yy, to znaczy inaczej, może nie, żeby nie iść w tym kierunku, ale żeby się zastanowić, czy kierunek, w którym idziecie, na pewno jest taki, w jakim chcecie iść. Dlatego, że może się okazać, że przyjdzie jakaś nowa wiadomość lub nowe nawet takie jakieś pragnienie czy, czy pasja, ale coś takiego nowego, zainteresowanie nowe w tym miesiącu. I się zastanowicie, kurde, a może by tak pójść trochę w innym kierunku. Nie głupie. Rozważyć. Rozważyć.
No dobrze. I najlepsze do osiągnięcia dla rybek. Najlepsze do osiągnięcia dla rybek. Najlepsze do osiągnięcia w lutym. No, no w lutym. Że się czegoś dowiecie, zobaczycie prawdę. Pamiętajcie, co tam było na relację. Możliwe ustabilizowanie jakiejś relacji, ale również możliwe, że jakieś rybki wykryją, że facet ma żonę, więc na takie rzeczy uważamy. Ale dowiedzenie się czegoś i wykrycie czegoś, również wykrycie czegoś w pracy, ale stabilizacja u was, więc nic się tu nie powinno dziać. Macie pokazane bardzo dużo energii. To, co jest najlepsze do osiągnięcia, to jest jakaś pasja. Możliwe, że się komuś podobacie. Mówiliśmy o tym dla singli, ale uważamy. Jeżeli jest możliwe, że on ma żonę, ona ma męża, to na takie rzeczy też uważamy. Ale jest pokazane bardzo dużo pasji i jest pokazane, że się komuś podobacie. Jest również pokazana współpraca, być może to bardziej dla kobiet. Kobiety mogłyby współpracować z jakąś kobietą i ta współpraca idzie całkiem nieźle. Jest pokazane bardzo dużo energii, uroda, zdrowie, więcej siły, więcej takiego zacięcia do pracy, ale również do życia ogólnie. Również do życia ogólnie. No, to są bardzo stabilne i bardzo y, takie dynamiczne karty dla rybek, także rybki mogą się lepiej poczuć w tym miesiącu. Jest pokazane również, że nie będziecie brać byle czego, jak leci, tylko że będziecie w tym miesiącu trochę, może nie wybrzydzać, ale zastanawiać się nad tym, czy to, co do mnie przychodzi, ta propozycja lub ta osoba, czy to jest dla mnie dobre na ten moment, czy w ogóle jest dla mnie dobre. Bo jeżeli nie, to może ja niekoniecznie muszę brać tą ofertę. I takie podejście to jest najlepsze do osiągnięcia również w tym miesiącu. No dobrze. Rybki z każdym znakiem zodiaku. Rybki z każdym znakiem. Rybki z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Dobra. Od baranka do rybeczek. Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, podwójne życie klatka. Gość ma żonę, baba ma męża i oczywiście gdzieś jest jeszcze coś drugiego. Podwójne życie klatka. A, jestem w klatce, nie mogę nic zrobić. Albo jest to innego rodzaju klatka. Jest pokazane, że, czyli nie musi być podwójne życie, że ktoś nie podejmie jakiejś decyzji w lutym, dlatego że jest w klatce i nie wie, co zrobić, nie ma możliwości ruchu, albo przynajmniej nie widzi możliwości ruchu. Jeżeli macie byczulisia, wybaczenie lub zaprzestanie cierpienia, zakończenie cierpienia. Wybaczam ci, nie cierpię, wybaczam ci, nie ranimy się już nawzajem.
Może oznaczać, że nie jesteście razem, może oznaczać, że jesteście, ale jest pokazane uspokojenie emocji i poprawienie sytuacji po jakimś bólu. Również wyzdrowienie możliwe. Jeżeli jesteście bliźniętami, tutaj jest pokazane być może zerwanie albo uznanie, że to nie ma sensu i to jest strata czasu. Ktoś uzna, że to może być strata czasu. Jeżeli, albo jakaś strata czasu na coś, że ktoś traci czas na coś. Wszyscy, którzy mają relacje z bliźniętami, no nie, ja powiedziałam, jeżeli jesteście bliźniętami, chodziło mi, jeżeli jesteście z bliźniętami, z, ale możliwe, że jakieś bliźnięta oglądają i mają rybki, dlatego tak powiedziałam. Cofam się do bliźniąt na sekundę, bo muszę dopowiedzieć. Jeżeli macie bliźnięta, to jest również pokazane nie trać czasu, bo ktoś może być chory i trzeba w porę złapać tą chorobę. To jest ważny przekaz, dlatego się cofnęłam do bliźniąt. Dobra, rak. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, jest pokazane, że ktoś nie jest pewien, czy dobrze robi, ale wybiera jakąś drogę, ale nie jest pewien, ale wybiera, bo musi gdzieś iść, musi coś robić, ale nadal nie jest pewien, że to jest dobra droga. I trochę tak jakby ten człowiek ignoruje te podpowiedzi, czy dobrze idziesz, czy dobrze idziesz. Ktoś tak trochę to ignoruje. Jeżeli macie osobę spod znaku lwa, tutaj ktoś uzna, że nie wie, czy mu to do czegoś potrzebne, albo razem uznacie, że nie wiecie, czy coś jest wam obojgu potrzebne. Czyli ktoś się waha, pokazuje, no nie wiem, czy to jest dla mnie dobre, ale jakaś decyzja możliwa w tym miesiącu. Panna, jeżeli macie osobę spod znaku panny, brak podróży albo brak nowego życia, ktoś nie chce iść w wspólną podróż, nie chce jechać w wspólną podróż, nie chce zaczynać nowego życia lub nie może zacząć nowego życia. Jeżeli macie osobę spod znaku wagi, tutaj jest pokazany alkoholizm lub narkotyki, to jest raz. Dwa, totalne mydlenie oczu i bardzo toksyczna relacja, uważamy na to. Jeżeli macie osobę spod znaku skorpiona, kochani, albo się dziecko martwi rozpadem związku rodziców, albo po prostu jest bardzo dużo żalu za jakąś nie, niespełnioną miłością, czyjąś niespełnioną miłością. Jeżeli macie osobę spod znaku strzelca, tęsknota i poczucie klęski, czyli tu coś może nie pójść w lutym. Jest też pokazane, że ktoś mógłby, słuchajcie, ktoś może zaniedbać kogoś w lutym. Ja tego nie powiedziałam, przy skorpionie też, i przy skorpionie, i przy strzelcu, zaniedbanie. Bo jest pokazane, że nie, no to ja nic od ciebie nie dostaję, co to w ogóle jest. Także trochę kiepsko. Jeżeli macie osobę spod znaku koziorożca, nie ma rozmowy, nie ma ustaleń, nie ma wspólnego kierunku, ale jednocześnie ktoś nie chce zostawić tej sytuacji i być może ciągle wraca. No to nie wiem.
Jeżeli macie osobę spod znaku wodnika, tutaj jest pokazane, są pokazane jakieś pieniądze albo małżeństwo i stabilizacja. Możliwe, że komuś chodzi o pieniądze lub o małżeństwo, ale jest również pokazane, że coś nowego się nie dzieje albo że są ludzie skupieni na dziecku. Na dziecku szkolnym albo na dziecku, które troszkę choruje, ale tak jakby jakiś tutaj może nawet i problem był, ktoś jest skupiony na dziecku za bardzo. No nie ma tu za bardzo romantyzmu. To, to tutaj bym powiedziała, że brakuje romantyzmu w tej relacji. A jeżeli macie osobę spod znaku rybek, są uczucia, ale jednocześnie jest pokazane, muszę odejść. Jest miłość, kocham cię, ale muszę odejść. Albo, um, albo nie wiem, wy ra- razem musicie, na przykład macie dobrą relację, ale razem planujecie odejść, czyli na przykład się przeprowadzić. No też może być. Miśki, dobra. Co osoba chciałaby wam powiedzieć, jeżeli jesteście w relacji z tą osobą, jeżeli jesteście w relacji z tą osobą, albo jeżeli jesteście singlem, co ktoś, który gdzieś tam jest, gdzieś tam, chciałby wam powiedzieć. Jeżeli jesteście w relacji, byliśmy zbyt młodzi, no to to zwłaszcza dla takich relacji, które gdzieś tam nie za dobrze przędą. Byliśmy zbyt młodzi, być może jak się spotkaliście. A jeżeli, byli, jeżeli jesteście singlem, osoba wam chce powiedzieć, jesteś najlepszym, co mi się w życiu przytrafiło. No, no widzicie, kurde. Miśki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Pamiętajcie o czytaniu na luty, co idzie w naszą stronę, na, na N U W. Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa, pa.